No to rozpoczynamy dzisiaj wycieczkę na granaty.
Cześć.
Punkt początkowy, Czarny Staw Gąsienicowy. Klaudia dojada pomidora, przegryza kiełbaskę i nabiera sił.
Jest jeszcze kabanos?
Nie. I tutaj przed nami nasz cel.
O, helikopter leci.
To już drugi helikopter dzisiaj.
Nie, to ten sam, tylko po akcji.
Było ponad 8 2 dni temu. Wczoraj też. <coughs> O, stamtąd. Czyli z rejonu Orlej Perci.
Tak. Zawrotny.
Tak więc nie zrażając, chmurki nadchodzą powolutku. Godzina 10 i za chwilę stawiamy pierwsze kroki na nowej drodze
Mojej.
Klaudii, tak, na granat. Mamy do pokonania 600 metrów wysokości, damy radę.
Pokonaliśmy.
No to zaczynamy. No i zaczynamy nasz właściwy szlak. Drugie podejście, 5 lat później.
Tak, tylko bez śniegu.
Wtedy się nie udało.
To folię muszę zdejmować.
Proszę zobaczyć, tam jeszcze pada deszcz, ale jest i słońce. Robi wrażenie. Klaudynka już wchodzi. Zielony kapturek Sywka. I zaczynamy. Szlak jest po takich kamykach. Powinniśmy za 2 godziny być na szczycie. Jeszcze piętro kosodrzewinki. Jeszcze odrobina deszczyku. I zaraz to wszystko nam się będzie zmieniać. Dzień dobry. Jesteśmy troszeczkę wyżej, gdzieś na wysokości 1740-50. Delikatny deszczyk tak popaduje, zwilża nam ciała, ale przestaje padać. Zaczyna się wyłaniać już gołe skałki. Ich będzie coraz więcej.
Fajnie zawrat widać teraz.
Tak, szlak, o, nawet to ludzi widać.
Ha?
A nie, to jest tak, tych małych ludzi.
Tak, tak.
To jest ten chyba ta maczuga Herkulesa.
A tam to jest przed Kozim.
To nie Zawrat, Zawrat jest tam, a to przed Kozim.
Zawrat jest tu. I ludzie są na zawracie.
Te płaski, ta płaska skała taka, tak. I ten maczuga Herkulesa, ten skalny chłopiec czy jakoś te.
Tak. Dla mnie to jest głowa Sfinksa czy jakieś tam.
Każdy zwie jak zwie. I tu przed nami zakos zaraz i będziemy podchodzić pod właściwy granat. Dziękuję.
Jakiś komentarz? Brak.
Daleko jeszcze.
<laughs> Rozumiem, to bez komentarza. Znajdujemy się teraz już na ponad 1900 metrów.
Dopiero 40 minut idziemy.
Jest tutaj już takie piarżysko skalne, same skały. Trochę niewygodne, jak widać. Zmieszane z piaskiem. Od skał się odbija już słońce. Jak widać, w skały już wchodzimy.
A, tam ludzie idą.
Widać już zarysy granatów. Jeszcze kawałek jest, jakaś godzina ponad. Ale słońce wyszło. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Tak więc będziemy się łączyć na żywo. Pozdrawiamy. A to są kamienie. Tak to mniej więcej wygląda. Burza.
Cześć.
Dzień dobry, cześć.
Góry? Zawrotka. Nie.
Pięknie. Kopuła szczytowa granatów. A tutaj mamy Krzyżne
Tutaj forma jest.
i Orlą Basztę.
Boże.
Buczynowe Turnie, ostatni odcinek Orlej Perci.
To nie za bardzo, bo mogłam iść tam tędy, ale jest.
Tu są wszyscy. Tu idzie Klaudia.
Chodź ten.
Już jesteśmy w domu. Jeszcze tylko mały kawałek. Parę grzmotów.
Dobra, się
Jeszcze tylko mały kawałek. I zaraz kopuła szczytowa.
Ale fajnie.
Robi wrażenie. I w dole czarny staw gąsienicowy. Szlak zakręca w prawo i mamy szczyt. To już jest ten granat. Tam gdzie ciągną ludzie. Jest! O!
Schodzić?
Jest!
Och kurwa. Szczyt, Klaudunia! Mów! No powiedz, gdzie jesteś, ciesz się, skacz z radości.
Nie.
No chcę cię filmować, to jest ta chwila. Póki jeszcze jesteśmy na 2226 chyba. O ile się nie mylę, może panowie mi poprawią.
Piątka.
Skrajny granat. To jest granat, to już nie pójdziemy dzisiaj. Pośredni.
Bardzo fajnie, że nie pójdziemy.
Widzisz?
Mhm.
Zadni jest tam, o tam nie widać. Ale to musi być pogoda.
Nie widać.
A to masz słowackie stawy.
Będziemy schodzić niestety tą samą stroną, tam to leje. Co, robimy zdjęcia i schodzimy, nie ma co.
Tak. Dobra. Dzień dobry, jesteśmy już poniżej. Poniżej granatów. Tutaj pokazujemy te wybitne wierzchołki i ściany. Czarne, czarne ściany to tam dalej troszeczkę nie widać. A tu idzie moja żonka. W zielonym to ona, tak? Gdzie byłaś? No powiedz.
Kosmita jestem, Marcjan.
No.
Na granacie 2 minuty.
Byłaś na granacie. Właśnie schodzimy po dużej burzy.
Na granacie skrajnym, tak?
Tak, która chyba została jeszcze grzmi, ale to już nie jest to samo.
Jeszcze grzmi.
Tu jest, że jeszcze ja byłem. Dzień dobry.
Dobra, chciałam powiedzieć tylko tyle, że chyba we schronisku się muszę nadstresowanie jakąś setkę napić, bo po prostu włosy mi dęba stanęły na szczycie.
Biedaku. No dosłownie, włosy nam stały, a to znaczy, że trzeba spadać na dół.
Albo schodzić lepiej.
Oczywiście jeszcze nie jesteśmy w bezpiecznej strefie, ale to już jest, im dalej od szczytu, tym lepiej. Tak więc będziemy z Państwem cały czas. Schodzimy na dół. Chyba już nie jesteśmy na 2000, już poniżej. I jeszcze tutaj przepiękna panorama Orlej Perci. Tutaj Świnica.
Chcesz sfilmować się?
Orna, nie Ornak, co ja gadam, Orla Perć. Tak, oczywiście.
O, aż mi zegarek zafarował.
Tak więc ja jako reporter też mogę powiedzieć, że byłem. Pozdrawiam wszystkich z wysokości 2000, a byliśmy na 2226 w burzę. Praktycznie czułem się
Proponuję, żeby się tym nie chwalić zbytnio, bo to nie ma z czym chwalić.
jak ktoś, kto był ponad burzą, powyżej burzy, bo niektóre chmury były pod nami.
Jak Forrest Gump. Mhm.
Tak więc wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się i do zobaczenia nad czarnym stawem, który pięknie wygląda jak niebieski, błękitny po tej burzy. Proszę zobaczyć. Świnica, Zawrat, Kozi Wierch i cała Orla. Kozi Wierch jest schowany, Kozia Przełęcz. No.
I tak jak wycieczkę zaczęliśmy, tak kończymy ją tutaj nad Czarnym Stawem Gąsienicowym. Jesteśmy już nisko, piętrze kosówek. Właśnie schodzimy do stawu, mamy jeszcze niecałe 100 metrów. I cóż, przeżyliśmy wiele. Czy są niedosyty? Raczej nie powinno być.
Nie.
Wynik zawsze jest pośredni, a to zachęca, że zawsze można wrócić. No i to tyle z tej wycieczki.
Wiem, czy wróci.
A burza przeszła.
Ach, nie jestem pewna.
A tu taka niespodzianka. Wspinamy się jeszcze na przełęcz Karb. Tu przed nami to, co zdobyliśmy z Dinką parę chwil temu, czyli skrajny granat i resztę granatów mamy. Teraz się pogoda troszeczkę uspokoiła. Tu nam się wynurza majestatyczny kościelec. A tu jest szlak, który nam pozostał na przełęcz Karb. A będziemy schodzić w zielone stawy świnickie. Ot taki spontan. Kierujemy się pod górę. Dziękuję.
To łacice, no.
Gratulujemy.
Nie ma czego.
Jest dobrze, bardzo dobrze. Przełęcz Karb prawie zaliczona. Zaraz zobaczysz kościelec w pełnej okazałości. Gratulacje. Dinka na przełęczy Karb. Chodź, chodź, pokażę Ci wszystko. Jeszcze raz z wysokości zobaczymy Perć.
Gdzie druga burza?
Ale to w Zakopanem jest. To nie u nas.
Gdyby nie burza, to bym zrobiła więcej.
Kościelec. 255.
Tu idziemy na mszę dzisiaj. Do kościoła.
Tak, tu mamy już Świnicka Kotlinka.
Kościelec.
A tu jest Świnicka Dinka.
Tak se z nudów chodzimy, a raz na granaty, raz na kościelec, raz na czarny staw, raz na karb.
Raz burza, raz nie.
Raz burza, znowu grzmi.
Znowu w burzę wchodzimy. No to lecimy.
No lepiej nie.
Lecim, lecim. Jeszcze trzeba uważać, tutaj masz przepaść, to tak tu uważaj.
Chodzimy.
No bo tu jest trzeba kawałeczek przejść. I to już jest przełęcz Karb. O, już
Wiecie, słońce, no.
40 minut.
Tego granatu
Znowu chmurki idą. No i kończymy nasz szlak, który zbiegał z przełęczy Karb. Łączymy się ze szlakiem czarnym, który zbiegał ze Świnickiej Przełęczy i schodzimy do Murowańca. Tak więc wielkich wędrówek być może na ten rok, ale przynajmniej na ten miesiąc to jest koniec, ale wspomnienia zostają, tak?
Oczywiście. Następna burza idzie.
Więc z samiutkiego serca Tatr pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia niebawem. Być może w październiku, a potem w grudniu.
To już
Chyba.